Jeżeli nakreślasz sobie cel, to po prostu już ten cel cię, tobą kieruje. Już tobą kieruje ten cel. Już zaczyna tobą manipulować. To jest rezygnacja z celu, w sensie, a, e, że to muszę mieć, jest rezygnacją z tego muszę mieć. Chodzi o taki cel. Nie chodzi, że żyję bez celu. <laughs> No tak się błąkam po świecie i tyle. <laughs> No, nie wiem, skąd jestem, po co jestem i dlaczego. No, ale niektórzy nie wiedzą, skąd jest, po co jest, co tu robią na tym świecie. Od tego się zaczyna droga w zasadzie. E, e, więc, e, więc tak to jest. Więc te medytacje e, e, w, na sesshin właśnie nie służą niczemu. Tylko tobie. Nic więcej. Jest bez celu, bez korzyści. No, to jest, to jest bardzo mądra maksyma. I jeżeli e, e, będziemy się nią kierować, to wiele rzeczy one nam odpadnie. Po prostu odpadnie. Jeżeli będziemy na przykład bez, na zasadzie choćby, proszę zobaczyć, choćby uczuć drugiego człowieka, relacji uczuciowej. No? Jeżeli ty wchodzisz w pewne relacje uczuciowe, bo chcesz od niego coś dostać, to już się to skończyło. Zanim się zaczęło, już się skończyło. Bo potrzebujesz, no bo on taki opiekuńczy, albo ona taka ładna, będę miał fajnie przy niej, gotuje obiad, czy tam pomoże mi, to już się skończyło. Bo to już jest korzyść. Już to robisz korzyść, w korzyści. No, już tam w głowie myślisz sobie, że, że to, to mi dobrze zrobi. <laughs> Na stare lata czy na młode lata, wszystko jedno. No. To już się skończyło. Masz to robić bez korzyści. Jest tak, jakie jest. Jeżeli kochasz, to kochaj tak, jak jest. A nie rób tego dla celu. No. A dam ci te pieniądze, ale w, z tyłu głowy, ale jak ja kiedyś będę potrzebował, no to pamiętaj, dałem ci. Nie? Ale nie, bezinteresowne oczywiście, nie dałem. To nie ma potrzeby, żebyś mi to oddał. To bez korzyści. Ale pamiętaj, jestem sympatyczny. Jakby co. No? Już jest korzyść. Po prostu. Już, już to robisz dla, dla jakiegoś celu. Jeżeli się z, te, z tego wyzwolisz, jeżeli tego to zrobisz bez, bez tego, to zobaczysz, to cię już nic nie, nie wiąże. Bo nie czekasz na to.
I jeżeli na to nie czekasz, to, to nie będziesz miał cierpienia, że, że czekasz, czekasz, nie możesz się doczekać. I mówisz, o jaki on jest niewdzięczny, ja to tyle dla niego zrobiłem. Albo zrobiłam, jak to rodzice mówią o, o, o dzieciach, nie? Tyle się dało, a one taki niewdzięczny, cholera jasna. No? Nic. Albo odwrotnie. No? Więc to, więc to jest właśnie tak, bo czekasz na korzyść. A będę miał dziecko, to, to mi się zaopiekuje się na stare lata. <laughs> Korzyść. Zrobiłeś sobie korzyść. Już koniec. <laughs> I wtedy spełni się, nie spełni. Jak się spełni, o fajnie. <laughs> Jak się nie spełni, o kurczę. Czekałem, czekałem, się nie doczekałem. Jeżeli na coś nie czekasz, nie oczekujesz, to nie jesteś, jesteś wolny. To nie musisz o się niecierpliwić. Okej, zaczynamy medytację. Ja bym tak mógł długo, także przepraszam. <laughs> To, to jest, to jest niewymyślone. Mówię wam prosto z tego, co, my, co ja, że tak powiem, czuję. To nie są układanki. Po prostu ja tego nie robię. To jest tak, jak jest. Tego się trzyma. No i zaczynamy. Start.